Wsiedli do samolotu zdrowi. Wysiedli zakażeni wirusem. Do samolotu wsiedli z negatywnym testem. Wysiedli zakażeni koronawirusem. Pasażerowie lotu z Delhi do Hongkongu przed wejściem na pokład samolotu przeszli test na obecność koronawirusa. W każdym przypadku otrzymano wynik negatywny. Ponowne badania po przylocie i trzytygodniowej kwarantannie wykazały zakażenie u 52 osób. Nie wiadomo, dlaczego pasażerowie zostali zakażeni i co było ogniskiem wirusa. Według ustaleń ekspertów możliwe są cztery przyczyny: możliwość zakażenia między wykonaniem testu a wejściem na pokład. Test musi być zrobiony do 72 godzin przed odlotem, zakażenie wirusem podczas kwarantanny w hotelu, nielegalne kupno fałszywego testu przez jednego z pasażerów lub wystąpienie wyjątkowo zaraźliwej odmiany wirusa, odpornego na system wentylacji. Członek Federacji Naukowców Amerykańskich, epidemiolog dr Eric Feigl-Ding, poinformował na Twitterze, że przed rozpoczęciem kwarantanny koronawirusa wykryto zaledwie u 8 pasażerów. Gdyby nie kwarantanna w hotelu, to kilkadziesiąt osób roznosiłaby koronawirusa na ulicach. Dlatego ważne jest utrzymanie kwarantanny po przekroczeniu granic, zapewnił. Nowa fala koronawirusa w Indiach. Lot organizowany przez linie lotnicze Vistara z Delhi do Hongkongu odbył się 4 kwietnia. Nie wiadomo, ile dokładnie osób podróżowało samolotem. Początek miesiąca zbiegł się z początkiem nowej, najgorszej fali epidemii koronawirusa w Indiach. W ciągu kilku ostatnich dni odnotowywanych jest ponad 300 tysięcy nowych przypadków zakażeń dziennie.